Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na film, w którym pokażę Wam moją nową kolekcję biżuterii. Jakiś czas temu zrobiłam nowe zamówienie na vezzi.pl. Jeżeli już widzieliście wcześniejsze filmy, to wiecie, że, bo już nagrałam taki właśnie jeden film dotyczący mojej biżuterii, wiecie, że już tam robiłam zamówienie. Biżuteria sprawdza mi się świetnie, mają naprawdę fajne ceny, bardzo piękne kolekcje, dlatego warto wejść na ich stronę. Jeżeli obejrzycie ten film do końca, to będziecie wiedzieć, co takiego ja tym razem zamówiłam. Zapraszam Was do oglądania. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zrobicie to właśnie w tym momencie. Tutaj macie guziczek, który umożliwia Wam kliknięcie subskrypcji i bycie ze mną na bieżąco. Jak wiecie doskonale, filmy pojawiają się 2 razy w tygodniu i pragnę zaznaczyć, że jeżeli jeszcze nie widzieliście tamtego filmu dotyczącego mojej kolekcji biżuterii, to serdecznie Was odsyłam, bo pokazywałam Wam tam naprawdę fajne rzeczy w fajnych cenach, no i różnych marek. A wiem, że część tych produktów bardzo Wam się podoba, także dla tych, którzy nie oglądali, załączam, ja jak zwykle nie wiem, chyba z tej strony załączam Wam, kochani, właśnie link, żebyście mogli go obejrzeć. Ale już nie przedłużając, chciałam Wam powiedzieć, że zrobiłam zamówienie za ponad 150 zł. I jest to zamówienie tanie, dlatego że ja trafiłam na promocję, gdzie większość rzeczy jeszcze była w vezzi za 50%. No praktycznie chyba wszystkie wtedy były za 50%, no i ja wykorzystałam tą szansę, żeby po prostu trochę zaoszczędzić, bo tak jak mówię, mieli naprawdę fajne kolekcje, mają fajną biżuterię i warto sobie coś tam zamówić. Dodatkowo, słuchajcie, dostałam bransoletkę w gratisie. O, już pokazuję. Ma tutaj taki medalik srebrny, ma jakieś kolorowe kamyczki, nie wiem, czy są to jakieś konkretne kamienie, wątpię, no i takie plastikowe kuleczki w kolorze zielonym. Specjalnie nie zakładałam bransoletki, żeby Wam też pokazać, jak to się prezentuje. Wygląda całkiem fajnie, czy nawet do bluzy, tak jak mam dzisiaj, czy do jakiegoś innego stroju, myślę, że fajnie się może sprawdzić. A z takich także, jak widzicie, fajnie zamawiać na vezzi, bo można mieć dodatkową biżuterię dostawać w gratisie. Ja vezzi bardzo dziękuję. Film nie jest sponsorowany, ja za wszystko zapłaciłam sama, także nie musicie się tym, to, że dostałam gratis, to nie jest dlatego właśnie, że to jest film sponsorowany, tylko dlatego, że po prostu vezzi ma taką politykę.
postępowania z klientami, co uważam, że jest bardzo fajne, bo nawet taki mały gratis wpływa jednak na nasze kolejne decyzje, czy kupić tam biżuterię, czy też nie. No, o ile oczywiście się nam sprawdza, a w przypadku vezzi wiem, że mi się sprawdza bardzo i na pewno jeszcze zakupy tam będę robić. Biżuteria przychodzi, słuchajcie, w takich pięknych opakowaniach. To są takie pudełeczka, które wystarczy otworzyć, są one tekturowe. I co ja tutaj mam? O, to jest, słuchajcie, biżuteria, którą sobie zamówiłam z elementami gwiezdnymi. Bo zamówiłam sobie różne i złoto, i srebro i to jest właśnie akurat są elementy złote. Jak widzicie, mamy tutaj gwiazdki i księżyce i to jest bransoletka z łańcuszkiem. I już Wam pokazuję wszystko, jak to wygląda. Pierwszą mamy bransoletkę, która kosztowała normalnie 59,90. I jest to, słuchajcie, bransoletka podwójna, bo jak widzicie, składa się z dwóch łańcuszków. I jest to księżyc, jest taki medalik, jakby medalionik z wyciętą gwiazdką, no i do tego jest też gwiazdka. Proszę bardzo, tak wygląda. Tak jak mówię, będę Wam wrzucać jeszcze przebitki, żebyście dokładnie widzieli. Jest bardzo delikatny, ma regulowane zapięcie, także to już jest duży plus, bo każdemu tak naprawdę każdy będzie mógł sobie ją założyć. No na dłoni prezentuje się, słuchajcie, bardzo ładnie. Fajne jest to, że raz, że te elementy są przymocowane, czyli nie będą nam latać po całej bransoletce, bo mam też taką, po której po prostu one się przesuwają i często nie mamy na tej ręce nic, a oprócz łańcuszka. Tak się prezentuje cała bransoletka na dłoni. Wydaje mi się, że naprawdę bardzo ładnie, fajnie to wygląda. Bardzo mi się podoba. Jest taka konkretna, widać, że ta żyłka, ponieważ tutaj mamy jeden taki cieniutki łańcuszek, a drugi to jest taka grubsza żyłka. Naprawdę widać, że jest takiego, no solidna, nie powinno się szybko zerwać. No i do tego zamówiłam sobie, słuchajcie, łańcuszek, który kosztował 69,90, czyli 10 zł więcej niż bransoletka. Jest to taki krótki łańcuszek, również składa się z dwóch elementów, czyli znaczy z dwóch łańcuszków. Słuchajcie, chciałam złapać cenę. I wygląda praktycznie tak samo, bo też mamy księżyc, mamy ten medalik z wyciętą gwiazdką, no i samą gwiazdkę też mamy tutaj. Tak, no i zakończony z księżycem. Wydaje mi się, że bardzo ładnie też się będzie prezentowało na szyi. To jest jeden z elementów tej biżuterii. Kolejną rzeczą, ja to sobie potem pochowam, żeby Wam już nie zabierać teraz czasu. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, słuchajcie, jest... Tu mamy kolczyki i bransoletkę, z tego co widzę. Ostatnio jest bardzo duża moda na elementy z misiami. Zakładam, że może to mieć związek z Tosem, albo po prostu takie coś nam teraz weszło, ponieważ jest też pełno na AliExpress takiej biżuterii. No i też właśnie jest sporo z misiami na vezzi. I zamówiłam sobie właśnie naszyjnik plus bransoletkę. No i bransoletka na czarnym takim rzemyku z To nie jest guma, to jest właśnie rzemyk, kosztowała 69 zł i też się składa z dwóch elementów. Bardzo proszę, macie czarny taki rzemyk plus łańcuszek, zwykły złoty, z koralikami. I tutaj na tym rzemyku jest, słuchajcie, miś. O, proszę bardzo, jest miś. Planuję tą bransoletkę nosić do zegarka, ale uważam, że naprawdę prezentuje się fajnie. Bardzo delikatna. Dodatkowo fajnym tym elementem jest właśnie ten łańcuszek, a nie tylko taki sznureczek. Ja Wam pokażę, jak się prezentuje na dłoni. Bransoletka, słuchajcie, wygląda w ten sposób. O, teraz mi robi ostrość. Także mamy łańcuszek, mamy misia, także też fajnie się prezentuje. Również jest zaczep, przedłużony łańcuszek, więc nie będzie problemu, jak widzicie, żeby... Tu mamy przedłużenie. Nie będzie problemu, żeby się owijała po prostu ta bransoletka każdą dłoń, więc tym się nie musicie przejmować. No i zamówiłam sobie również, nawet pokażę Wam na tym, kolczyki, które kosztowały 29,90. To są kolczyki w kształcie kończynek, takie złote, to są zwykłe kolczyki na sztyft. Jak widzicie, wszystko jest ładnie przymocowane, nic nam nie będzie latało. Fajne, naprawdę bardzo ładne kolczyki, ładnie się będą prezentować, są takie delikatne, subtelne. Naprawdę bardzo, bardzo fajne. No i zostały mi, słuchajcie, chyba jeszcze tak, jeszcze tylko dwie rzeczy. Jedną jest, i to już jest srebrna biżuteria. I już Wam pokazuję. Jedną jest taki przepiękny naszyjnik też z misiem. No tak jak mówię, jest teraz jakaś moda na te misie. Przyznam szczerze, że myślałam, że on jest troszeczkę dłuższy. Ale nie, też jest możliwość przedłużenia. No i teraz tak, ten naszyjnik z misiem kosztował 25 zł, czyli też kosztował 59,90. I mamy tutaj misia z takim cyrkonią. O, proszę, tak wygląda misio. Jest srebrny na bardzo fajnym łańcuszku, błyszczącym. Uważam, że ślicznie się będzie prezentował. Również jest przedłużenie zapięcia, także nie musimy się przejmować, że nas nie obejmie naszej szyi. I możemy nosić do różnej długości ubrań. No, ale chodzi mi o długość dekoltów. No ale spójrzcie, ten misio naprawdę wygląda prześlicznie. Bardzo mi się podoba. Fajna jest ta cyrkonia, ładnie się mieni. Pewnie jest szansa, że wypadnie, ale widzę, że można ją ewentualnie odpiąć albo przyczepić coś innego. Ale naprawdę jest śliczny, śliczny jest ten łańcuszek, taki delikatny.
I drugie to są, słuchajcie, kolczyki z nieskończonością. No tutaj nie dostałam cen takich doczepionych, ale te kolczyki serce z nieskończonością kosztowały 14,95, czyli 29,90 w cenie regularnej i wyglądają one w ten sposób. Również uważam, że są bardzo subtelne, to również są sztyfty. <clears throat> Przepraszam. Także naprawdę no, śliczne. Bo to wszystko jest takie delikatne, nie jest jakieś takie bardzo rzucające się w oczy. Jeżeli lubicie delikatną biżuterię, no to jak najbardziej tam znajdziecie właśnie srebro, złoto, biżuterię ze stali chirurgicznej. Jest również biżuteria modowa, więc mówię, co dusza zapragnie, wszystko możecie znaleźć. I tak naprawdę, słuchajcie, kochani, to już by było wszystko, jeżeli chodzi o moje nowe zamówienie z vezzi.pl. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to klikajcie łapki w górę. Pamiętajcie, żebyście pisali komentarze, bo lubię czytać Wasze opinie, nawet jeżeli są negatywne. Pamiętajcie, że tak jak Wam wielokrotnie mówiłam, nawet krytyka, która jest konstruktywna i w sposób kulturalny napisana, wpływa pozytywnie na rozwój kanału, ponieważ Wy mi wskazujecie błąd, ja staram się go naprawić. Ale jeżeli są to po prostu nieuprzejme słowa, są to jakieś obelgi lub no, krytyka nie wynikająca z niczego, tylko z tego, żeby po prostu komuś dopiec i go skrytykować, no to myślę, że lepiej darować sobie coś takiego, niż sprawiać komuś przykrość, co i tak nic nie daje i nie wynika z tego nic sensownego. No, także kochani, to by było na tyle. I co? Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zerknijcie na ten poprzedni film, który nagrałam z biżuterią, bo myślę, że wielu osobom ta biżuteria, którą pokazuję, może się spodobać. I do usłyszenia. Na razie, cześć!